O, a co to ten Roblox?
Dobra, nieważne, zainstaluję sobie.
Uwaga, przekleństwa!
Ale mam Sweet Awatara.
Co to te robaki?
A nie to Robuxy. Dobra, kupię. Zmienię se za te robaki awatara. Od razu lepiej.
Elo, chcesz dot na grupkę?
No spoko.
To już cię dodaję.
No i ona do mnie.
Elo, kurwi kleszcze.
Nie widzisz, szmato, że mi przerwałaś.
Nie unoś się, dziewczynko.
Ja ci kurwa dam, dziewczynko.
Dobra, koniec, może się tylko przedstawimy.
Wszyscy powiedzieli, okej.
Dobra, to ja dot zacznę. Mam na imię Kamil, mam siedemnaście lat i to ja.
Mój ziomo.
Ładny.
Mój piękny...
Mój mysiu pysiu.
Jak ty się pizdo do mojego chłopaka odzywasz?
Dobra, teraz pok ja. Mam na imię Mateusz, ale mówcie do mnie Mati i mam szesnaście lat, to ja...
Ale hot i znaczy tylko ładny.
Wszyscy inni powiedzieli ładny.
To teraz ja mam na imię Emilka, ale mówicie, Emi, mam szesnaście lat i to ja.
Bogini piękności Afrodyta.
I ty, Kamil, jesteś z taką kurwą ulaną.
Sklej pizdę i sama. Jesteś ulaną kurwą.
Oho, bitch.
Dobra, teraz ja mam na imię Karolina, ale mówcie Karo i mam tok szesnaście lat i wyglądam tak.
Będziesz moją żoną i znaczy piękna.
Inni powiedzieli piękna.
No i teraz ja wy pizdy. Mam na imię Kasia. Ka mam piętnaście lat i to ja.
Wszyscy powiedzieli top S P K. Chcecie part